Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Miego i witam was na moim kanale w kolejnym już odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście na serii Alpejskie Klimaty. Słuchajcie, witam was tutaj dzisiaj ze skupu. Eee, namuciłem e, prawie dwanaście ton soi. Jeżeli pamiętacie, w ostatnim odcinku było mucenie. Jeżeli nie, to podrzucę wam na pewno w prawym górnym rogu przypomnienie tego odcinka. No i dzisiaj powiem wam, że po bardzo fajnej cenie, od razu praktycznie, zaraz po, po, e, po wymłóceniu, e, a nie będę już przyspieszał czasu, e, jest cena dwa tysiące sześćset. Powiem wam, że dwa tysiące sześćset, e, luknę sobie tylko szybko w moje notatki i powiem wam, że no nie jest to może jakaś super najwyższa cena, ale dwa tysiące sześćset to myślę, że, że to jest taka już, wiecie, gdzieś tam górna granica e, tego, także myślę, że sobie tutaj ładnie sprzedamy teraz to. E, I słuchajcie, dzisiaj co? Dzisiaj musimy na pewno mm, powiększyć to pole o maksymalny teren, jaki tam się da. trzydzieści jeden tysięcy zarobiliśmy, więc bardzo fajnie, bardzo fajny zysk. trzydzieści jeden tysięcy to powiem wam, będzie na nowy opryskiwacz. Będzie na nowy opryskiwacz. W granicach trzydziestu tysięcy chciałem na niego wydać. Tak już się rozglądałem, także będzie, będzie nowy opryskiwacz. Słuchajcie, no musimy powiększyć troszeczkę to pole gdzieś tam. O, może niedużo. Może niedużo, będziemy je powiększać, ale zobaczymy, ile się da, bez wycinania drzewa póki co, na razie. E, Bez tych tutaj wycinania tych drzew, na razie niech one sobie zostaną. E, Myślę, że kiedyś jak się nazbiera ich troszeczkę, troszeczkę więcej, to urządzimy sobie znowu jakąś akcję troszeczkę większym sprzętem do wycinania drzew. No i oczywiście będę to robił moim głęboszem. Taki mam zamiar, dlatego musimy tym ciągniczkiem wrócić szybko na farmę. Wiadomo, on jest najmocniejszy. I będziemy powiększali sobie to pole. Później już stery przejmie pracownik, a my wykonamy sobie, słuchajcie, próby glebowe. Próby glebowe na tym nowym polu oraz na tym polu numer sześć, które ostatnio troszeczkę powiększaliśmy, właśnie tam wycinaliśmy to drzewo. Zastanawiam się, gdzie tutaj ustawić, gdzie tutaj ustawić moją przyczepę, żeby nie przeszkadzała. Hmm, myślę, że tutaj sobie staniesz. Myślę, że tutaj ją sobie postawimy.
O, trochę za mocno skręciłem. Słuchajcie, odcinki na kanale pojawiają się ostatnio rzadko. E, można powiedzieć wręcz, że od święta. No niestety jest to też spowodowane e, małą ilością czasu, jaki e, mam na nagrywanie, ale staram się e, zawsze troszeczkę, troszeczkę dla Was nagrać, coś wrzucić. E, jak znajdę jakiś jeden dzień, gdzie mam trochę więcej czasu, wtedy na pewno odcineczek, odcineczek nagrywam, wrzucam, może nawet kilka odcinków nagrywam i wrzucam. Od razu sobie jeszcze zatankujemy z naszego nowego tutaj e, dystrybutora. Mam nadzieję, że paliwo już przywieźli. Olej napędowy, oczywiście, że tak. Olej napędowy leci. Zatankujemy sobie do pełna. O, trochę tutaj litrów wchodzi, dwieście sześćdziesiąt pięć litrów. Zapłaciliśmy dwieście czterdzieści osiem. No, niby tu jest beczka, wiadomo, i, i, i można sobie podjechać i zatankować, a pieniądze i tak pobiera, ale nie jest to, nie jest to coś uciążliwego, to tak samo jak stacja benzynowa, tylko że u siebie, u siebie na, na farmie. Muszę coś zrobić z tym wjazdem tutaj. On jest taki jakiś strasznie niedopracowany. No, pływa ten ciągnik też. Eee, Mamy to narzędzie do kształtowania terenu, więc może coś tam mi się uda wygładzić delikatnie e, tenże tutaj teren. I słuchajcie, ja już bym sobie tutaj tędy wjechał. E, I zobaczmy, co my możemy sobie tutaj, hmm, jak my możemy sobie to pole tutaj powiększyć. Że przedni napęd to już będzie odpowiedni czas. Hmm. Hmm. Boję się, że nasz pracownik będzie nasz... A, przełączyłem piosenkę zamiast zmienić czas. Coś te napędy, powiem wam, ostatnio mi zaczęły trochę szwankować. Nie ogarniam ich za bardzo. Dzisiaj akcja taka troszeczkę nocna. Sobie chciał zrobić w ten sposób. Dobra.
Zrobimy sobie taką akcję dzisiaj nocno-poranną. E, powiem wam, że nie było tego jeszcze u mnie, także e, też fajnie, żeby właśnie ten czas tutaj rozgrywki był urozmaicony moim zdaniem, e, więc też to też pamiętajcie, żeby dać znać, co sądzicie o tym, e, czy, czy robić coś takiego, czy wolelibyście, żeby one zawsze było, mm, te odcinki robione zawidnego. No, opuszczaj się, dobra. Opuścił się. E, chciałem tak naprawdę to pole powiększyć aż do samego tam tego torowiska, czy tam ty, do tych, do tych linii kolejowych, e, bo to jest dosyć duży fragment terenu, którego ja nie będę raczej użytkował jako łąki, e, a szkoda, żeby on leżał tym przysłowiowym odłogiem, więc tutaj sobie opuścimy i pojedziemy sobie w ten sposób. No, boję się właśnie, że pracownicy będą się tutaj o te drzewa blokować, ale to jakoś sobie może z tym też poradzimy. Po prostu zawsze ja będę objeżdżał tutaj tą stronę. Trzeba na jakieś tam kompromisy iść, a im zostawić będziemy tam środek tylko. I powiem wam, że tutaj będzie no całkiem fajny, fajny teren, jeżeli chodzi o, o dodatkowy teren, dodatkowe jakieś tam, wiecie, plony, to ta, wydaje mi się, że to będzie dosyć chyba spoko. Ciekaw, czy ten dodatek z precyzyjnego farminga, on będzie to wszystko nam obliczał tutaj, bo już tak mam wrażenie, że yy, chociaż właściwie to jeszcze nie mam takiego powiększonego pola. No nie, no mam, bo to pierwsze pole troszeczkę jest powiększone i ciekawe, czy on zlicza wtedy łączną powierzchnię z jakiego, ale raczej tak, bo on zlicza z całej działki. On zlicza z całej działki, jakie tam plony były i tak dalej, więc mm, powinno to działać. Strasznie wolno opuszcza ten, yy, tą maszynę, ciągnik. Nie wiem, czemu tak się dzieje. Może tak po prostu jest. Dlatego tutaj sobie dorobimy taki trójkącik. Tu sobie przejedziemy jeszcze wzdłuż z jednej strony, przejedziemy sobie wzdłuż z drugiej strony.
I tego, że pracownika sobie puścimy, niech on sobie tutaj działa, a my się zajmiemy kolejnym etapem przygotowania tutaj pola, a właściwie pól, bo przejedziemy się też jeszcze na pole numer sześć, żeby tam cyknąć jedną próbę gleby, żeby mieć, mieć wgląd w to, jakie tam jest nawożenie i, i w ogóle. Czy załapało nam? Kochani, korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Jeżeli klikniecie sobie subskrypcję z dzwoneczkiem, wtedy będziecie dostawali powiadomienie, że wyszedł u mnie nowy film, pojawił się nowy film na kanale Miego Gaming. Oczywiście zapraszam również na moje media społecznościowe Facebook i Instagram, tam również się pojawiają od czasu do czasu e, jakieś informacje właśnie o, o nowych filmach, o jakichś nowych e, aktywnościach, co tam się u mnie dzieje, czasami jakiś nowy sprzęt, więc na pewno, na pewno będę, będzie się to wszystko e, rozwijało i coraz, coraz więcej tego wszystkiego się tam będzie pojawiało. Jeżeli film Wam się podobał, udostępnijcie znajomym, dajcie łapę w górę, a to na pewno poszerzy, poszerzy zasięgi tego filmu i on trafi jeszcze do szerszej społeczności. Był jeden taki dzień po publikacji ostatniego filmu, gdzie liczba subskrypcji przekroczyła osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden dokładnie. Z tym, że YouTube czasami cofa te subskrypcje. Jeżeli ktoś ogląda film bardzo krótko i to chyba poniżej trzydziestu sekund, to YouTube taką subskrypcję cofa i niestety z osiemdziesięciu jeden znów spadło nam na siedemdziesiąt w tym momencie sześć subskrypcji, co dla mnie jest mega osiągnięciem w takiej mojej karierze początkującego youtubera, który teraz no też nie, nie zawsze te filmy, nie zawsze te filmy gdzieś tam regularnie wrzuca ostatnimi czasy, więc, więc też się podwójnie cieszę. Na pewno ludzie woleliby, żebym wrzucał częściej te filmy, jeżeli już mnie subskrybują, ale na pewno, na pewno będą się one pojawiały na kanale Nie mam zamiaru zrezygnować z tego, z tego zajęcia. Sprawia mi to e, wiele frajdy. No, oczywiście przysparza również wiele e, takich, wiecie, e, czasami problemów, czasami gdzieś tam jakichś takich e, ciężkich do rozwiązania, jak najczęściej gdzieś tam właśnie sprzętowo, programowo, ale jakoś tam sobie, jakoś tam sobie daję radę. Cały czas też się tego uczę, podpatr-, podpatruję innych youtuberów, jak to robią, czym nagrywają, na czym nagrywają, w jaki sposób nagrywają, jak montują też te filmy, więc, więc też się cały czas, cały czas się tam rozwijam i, i mam zamiar to kontynuować. Oczywiście przy waszej, przy waszej pomocy, czyli właśnie wyświetleniach tych filmów, subskrypcjach i wszelkiego rodzaju właśnie aktywnościach z tym związanych. Myślę, że tu sobie przejedziemy o, w ten sposób. Myślę, że tu sobie przejedziemy w ten sposób. Czyli tutaj na pewno jeszcze jeden przejazd sobie zrobimy. Ale już to może zróbmy go na gotowo i chyba więcej, chyba więcej nie będę. Chyba więcej już nie będę powiększał. Już mi się wydaje, że taka. Oj, tutaj za wąziutko, za wąziutko poleciałem, właściwie za szeroko. Troszeczkę wężej będę musiał to robić. No myślę, że nie będziemy aż do samego tego płotu dojeżdżać. Niech tam kawałek tej trawy rośnie, to też zawsze fajniej wygląda. E, może kiedyś jeszcze sobie powiększymy przy następnym głęboszowaniu, zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Tym bardziej, że tutaj mamy jeszcze drzewa, których póki co nie będę wycinał. Robimy sobie z tego jakąś większą akcję wycinania drzew. Może w timelapsie coś zrobimy sobie, jeżeli tych drzew będzie naprawdę sporo, kupimy sobie jakąś większą przyczepę albo wynajmiemy może sobie jakąś większą przyczepę. Jest tutaj troszeczkę takich działek leśnych. Też już patrzyłem na nie, żeby może się nimi zaopiekować troszeczkę bardziej. No i tutaj będziemy musieli już wyprostować. Jedyne co zrobię, to ok, mamy to. Mamy to, słuchajcie. E, idziemy sobie do tamtej krawędzi. Ja zapuszczam pracownika. Tutaj też by można było poszerzyć troszeczkę, ale to może na koniec, jak będę zjeżdżał z pola, jeszcze, jeszcze ją troszeczkę, troszeczkę powiększę. A tymczasem tutaj sobie zapuszczamy pracownika. Niech on sobie tutaj ładnie pracuje.
osiem dziewięć na godzinę jedzie. Ja muszę sprawdzić tylko, czy wszystko jest na pewno naprawione. Wydaje mi się, że tak. Pozwala jechać dwanaście na godzinę. Ten, ten tutaj yy, sprzęt, no ale widać, że ciągnik troszeczkę się kopie. Yy, no więc dziewięć na godzinę troszeczkę mu to zajmie to jeżdżenie, ale nic straconego. Eee, tutaj mamy nasz ciągniczek. My sobie e, brykniemy do domku. Prześpimy się, on niech tam sobie jedzie. Oczywiście przez ten czas on tam nic nie zrobi. Siu. Dobra, i przy wejściu do domu pykniemy sobie do godzinki dziewiątej, to powinniśmy, o, do ósmej to powinniśmy o szóstej, o siódmej się obudzić, bo ten czas tak leci, że nawet o czwartej dwadzieścia się obudziliśmy. To dziwne. No dobra. E, I słuchajcie, standardowo wypożyczyłem już skauta do naszego małego ciągniczka. Wypożyczyłem skauta do naszego małego ciągniczka i możemy się teraz... <gasps> O, wow. Gościu, uważaj jak jeździsz. Nie wiem, tu chyba równorzędne skrzyżowanie jest. No też mi się tak wydaje. A ja z prawej wyjeżdżałem. Tutaj jest znak. Muszę ustępować, bo nikogo nie ma. A tam oczywiście gość mi wyjechał. Włączymy sobie światełka i tutaj sobie tędy już pojedziemy. Ładnie tutaj klimat taki fajny. Fakt, że ten ciągniczek jest mały, ale, ale jeździ on, jeździ on fajnie, więc już teraz światła, już teraz sobie rozkładamy nasze urządzonko. Nie pamiętam nigdy, na jakiej on tam wielkości to bierze, ale chyba trochę większej. Pojedziemy tu. Dobra. I wykonamy sobie próbkę pierwszą. On nam pokazał, na jakiej wielkości jest więcej. Eee, to może to jest dobra wielkość. I ja bym sobie, sobie puścił i sobie zobaczył, gdzie ty dojedziesz i jak dojedziesz już. I w to miejsce to cię puścił. I zobaczymy, czy to, czy to będzie tak działało. A, już wykonał, dobra. Podnieś. Dobra, możemy tak to zrobić. Ty już jedź dalej. Damy mu trójeczkę.
I następna próbka. Ostatnia w narożniku. Powinniśmy całe pole objąć. Całe pole powinniśmy objąć. Może tutaj sobie cykniemy tą próbeczkę. Po długości całe pole powinniśmy ogarnąć. Tak, udało się, dokładnie. I tutaj już ten fragment też mamy, też mamy zrobiony, więc sobie tutaj zaczniemy w miejscu, żeby nasze powiększone pole już było zaliczone. Jest z tym trochę zabawy, na szczęście ten obszar jest dosyć duży tego kreślenia. Mam nadzieję, że tutaj też ładnie pokryje powierzchnię. Ważne, żeby tutaj nam złapało z tej strony. No, prawie tam złapało, tam jeden taki mały myczek został, ale dobra, to nic nie szkodzi. Tutaj będziemy musieli zrobić jeszcze próbkę. Kniemy sobie dwie próbeczki, wyślemy je zaraz do laboratorium, żeby nam tutaj przebadali. Eee, I zaraz będziemy wiedzieć, jak to tutaj będzie wyglądało. O, za daleko chyba. A nie, jest fajnie, jest całe objęte. Dobra. Wyłączymy sobie światła. Włożymy sobie, nie, nie musimy w sumie składać maszyny. Eee, płyniemy się teraz do, czekajcie, pobierz próbkę, złóż, wyślij próbki. O, i w ścianę. A nie, myślałem. Dobra. Tutaj mamy próbeczki. Próbeczki mamy wysłane. Tego teraz tyk. Jedziemy, słuchajcie, na jeszcze pole właśnie numer sześć. Czwarta rano, od rana tutaj. No tutaj będziemy, policja nas nie złapie. Przyspieszymy sobie trochę czas.
O, tutaj młócenie się odbywa w taki sposób sąsiadów właśnie, jak zobaczyliście przed chwilą. I już mają pola wymłócone automatycznie. No szkoda, że nie ma jeszcze tak e, zaawansowanych tych gier. E, no wiadomo, że to jest symulator, tak, ale e, może pewnie kiedyś coś takiego zrobią, że po prostu na innych polach nie kupionych przez was też będą jakieś tam maszyny jeździły i jakieś tam wykonywały pracę. To by zawsze wprowadziło trochę takiego urozmaicenia, prawda? I sobie pojedziemy. Tutaj jest ślepa uliczka, ale my tutaj jedziemy tylko do nas na pole, gdzie już mamy rozsiane wapno. Cykamy sobie dwie próbeczki. Wilgotna ziemia, moment się obkleiły nasze opony. Dobra, próbki mamy już wysłane, także zawijamy. I zaraz będziemy wszystko wiedzieć, już wszystko wiemy. Prawda, tam mam jeszcze. Tam bym mógł też jeszcze zrobić jedną, jedną próbkę, bo tu też zwiększone zapotrzebowanie mam w Lich, w Lechti Chocolatier, czyli tam chyba robią czekoladę. E, tam robią czekoladę, a do czekolady jest potrzebne mleko. Tak, dwa tysiące siedemset. Dobra, czekajcie, skończę jedno. Tak, zwiększone, tak, tak, tak. Do próbka gleby zwijamy. E, więc sprawdźmy, ile my mamy mleka. cztery tysiące mleka. No ale jest fajna cena, więc moglibyśmy się wybrać jeszcze tam. Więc ja na razie ten ciągnik zostawiam tutaj. Przesiadam się w naszego Lintraka. Przesiadam się w naszego Lintraka. Szybko czyścimy krówką jeszcze tutaj koryto. I jeszcze sobie na koniec odcineczka, słuchajcie, zawieziemy szybko mleko do skupu, bo po takiej cenie to rzadko się zdarza, żeby było. Eee, więc sami wiecie, pieniążki są potrzebne. I mleczka sobie załadujemy cztery tysiące czterysta litrów. Gdzie mamy to zwiększone zapotrzebowanie? Słuchajcie, tutaj. Dobra, czyli standardowo. Ja sobie włączę małą mapkę. Dobra, jak już tędy pojechałem, to już pojechałem.
I słuchajcie, w następnym odcineczku e, na pewno mm, trzeba będzie już przygotować pole to duże również do zasiewów. No i może w końcu trzeba by było już zacząć je siać, prawda? E, te nasze, te nasze plony, te nasze uprawy. Tak jak mówiłem, przychodzi do... O, i dobra, i gdzie ja mam jechać? I źle pojechałem, bo to jest po prawej stronie. Ale tu można wjechać. I tutaj chyba się też rozładowuje mleko. Idealnie trafiłem. O. I pieniążki płyną do nas, słuchajcie, szerokim strumieniem. Pieniążki płyną szerokim strumieniem. Pięknie. dwanaście tysięcy za mleczko. dwanaście tysięcy za mleczko. I słuchajcie, kochani, tym fajnym akcentem, czyli dodatkowym przypływem gotóweczki, kończymy ten odcineczek. Zapraszam Was serdecznie do poprzedniego oczywiście. W następnym odcineczku na pewno siewy, na pewno nawozy. Zobaczymy co jeszcze, może jakieś nowe nabytki. No zobaczymy, jest trochę pieniędzy na koncie, trzeba by było je wydać. Także serdecznie zapraszam. A tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki, do zobaczenia i cześć!